Obraźliwe słowa na wizji. Janusz Korwin-Mikke nie wytrzymał i powiedział, co myśli o Kotuli i Nowackiej. Zobacz, bo warto.
Ja będę się starał, żeby on nie przetrwał do 1 września. Chodzi mi o to, żeby 1 września dzieci nie poszły do szkół i nie poszły na te lekcje robione przez te wariatki, panią tam Nowacką, tam Kotulę i inne takie, prawda? To dzieci trzeba przed tym uratować, bo państwo sobie nie zdają sprawy, przepraszam, że zrobię dłuższą, dłuższą dygresję, ale często się feministki mówią, że mężczyźni to są ważni, bo to robią programy komputerowe, a kobiety to chcą, żeby do domu. Otóż praca kobiety w domu jest znacznie ważniejsza od robienia programów komputerowych. Jak się pomylę pisząc program komputerowy, to go kasuję jakąś linijkę, czy cały program kasuję, albo komputer roztrzaskam, bo nic się nie dzieje. Natomiast wystarczy jedno złe słowo do dziecka, jedno niewłaściwe słowo, powoduje nieodwracalne szkody w umyśle dziecka.
Ale wie pan, że
Także rola matki w domu jest znacznie ważniejsza.